Jak tam u was? Może, nie wiem, oglądaliście już te filmiki, które były dzisiaj wypuszczane, czy nie? Czy wam się w ogóle podobają te filmiki? Bo akurat tutaj się ze swoją żoną, można powiedzieć, męczymy się, żeby wam ułatwić, nie wiem, oglądanie filmików. Bo teraz chyba już wiecie, że moja żona jest osobą właśnie, tak jak mówiłem, wcześniej było mówione na filmiku, że jest osobą niepełnosprawną, w takim sensie, że ze słuchem. Był wypuszczony filmik, jak moja żona migała do was, to jest język migowy. Nie każdy może znać języka migowego, ale to jest wasze tam, kto lubi, kto nie lubi, to jest wasza sprawa. Ale chciałem wam dzisiaj powiedzieć na ten temat, że w życiu nie jest, jak to powiedzieć, w życiu jest ważniejsza miłość. Nieważne, czy ta osoba jest chora, czy, nie wiem, tego typu, że jest połamana, powykręcana, bo każdy jest chory. U jednej osoby będzie widać to bardzo, u drugiej będą problemy, nie wiem, tam z uszkodzeniem nerwowych w kręgach, nie kręgach. Niektórzy są po prostu, nie wiem, jak to powiedzieć, nie pokazują tego. I no mówię, no dlatego ja się z ludzi, którzy są osobami niepełnosprawnymi, schorowani. Teraz chyba widzicie non stop, jak się dzieci rodzą schorowane, że jedno dziecko na przykład ma, nie wiem, nie ma rączki, albo jest dziecko pokrzywione po urodzeniu. Każdy by miał taki problem. To nie jest to, że nikogo to nie spotka. Wystarczy to jakiś wypadek samochodowy. I wstrząs mózgu jest i wiadomo, jest gdzieś uszkodzenie nerwowe w mózgu i już jesteście pokrzywioni. Tak, że jako roślinka możecie. A są duże przypadki. Dużo. Wystarczy, że nie wiem, głową wyrżniecie w coś, czy nie wiem, nieważne. I wystarczy, że gdzieś to komuś walnie tu, koniec. Ta osoba po prostu traci pamięć, no nie ma, jest roślinką, bo już jest uszkodzony nerw w mózgu.
Dlatego przestrzegam to, że po prostu mam szacunek do ludzi schorowanych. Nieważne, czy ta osoba ma rękę uszkodzoną, czy nogę nie ma, czy jest osobą niesłyszącą, to jest nieważne. Każdy jest człowiekiem. I każdy po prostu nie rodzi się w takim sensie, że jest ktoś mądry. Każdy ma swój inny mózg. Dlatego mówię, no. Może wy się z tego śmieliście, że moja żona tam niewyraźnie mówi, ale teraz chyba wiecie dlaczego. Dlatego mówię, no. Każdy ma swoje zalety i wady. Nie ma takiej osoby, żeby miała tylko zalety. Bo wady są na pewno. Tylko niektórzy to mówią, że mają zalety, ale wad zero. Ja z taką osobą nigdy się jeszcze nie spotkałem, żeby nie miała żadnych wad. A niektórzy tak twierdzą. Dlatego mówię, no, teraz chyba zrozumieliście to całą sytuację, co moja żona zaczęła się bawić, przemigać to wszystko. No i chyba teraz wiecie, o co chodzi. Dobra, kończymy tą rozmówkę. No i mówię, zapraszam na mój kanał, nasz kanał. Subskrybujcie kanał. No i dajcie komentarze, ale pozytywne, nie jakieś tam głupie komentarze. Bo ja będę głupie komentarze będę kasował. Od razu wam mówię, żeby nie było. Głupie jakieś komentarze, ty tam, jaki ty taki, kasuję. Dlatego, że nie lubię takich ludzi, którzy twierdzą, że oni są lepsi od tej osoby, która nagrywa. No i mówię, zapraszamy na nasz kanał. Oglądajcie. Jak wam coś się nie podoba, czy coś się podoba, proszę pisać, będziemy odpisywać wam. Co wam się podoba, co nie. Pozdro i czekamy na komentarze.